Witam serdecznie. Jestem Platine, programista i twórca serii dodatków do naszej ulubionej gry World of Warcraft. Znacie zapewne dodatek WoW po polsku, wyświetlający po polsku tłumaczenia tekstów zadań, teksty gossip, dymki, napisy do filmów, tutoriale, tłumaczenia książek czy podpowiedzi do przedmiotów, czarów i talentów. Wszystko to już mamy w grze, wystarczy tylko przeczytać. Uruchommy zatem grę. Mamy tu klasyczny wygląd gry, bez żadnych dodatków zmieniających interfejs użytkownika. Uruchomiony jest tylko dodatek WoW po polsku. Podejdźmy do N P C. Klikamy, aby pobrać zadanie. I mamy tutaj przedstawione po polsku, co należy zrobić. Wystarczy tylko przeczytać. Ale pytanie, dlaczego musimy to czytać? Czy nikt nie może przeczytać tego dla nas? Otóż jest taki dodatek. Nazywa się WoW Voice Lector, czyli lektor głosowy, który czyta właśnie treść zadań. Uruchommy go sobie. I teraz jak podchodzimy do N P C, to tutaj pojawia się taka ikonka głośnika. Jeśli ją klikniemy, co będzie?
Przygotuj się, poszukiwaczu. Zbliżamy się do wyspy, na której zaginęła poprzednia wyprawa. Rozgrzej się na tych manekinach. Chcemy przygotować wszystkich na to, co może nas czekać na wyspie.
No i pięknie. Oczywiście można włączyć, żeby automatycznie się odtwarzało po otwarciu okna. Wygląda to w ten sposób.
Przygotuj się, poszukiwaczu. Zbliżamy się do wyspy, na której zaginęła poprzednia wyprawa. Rozgrzej się na tych manekinach. Chcemy przygotować wszystkich na to, co może nas czekać na wyspie.
Czyli nie trzeba przyciskać przycisku głośnika, aby tekst się pojawił.
Przygotuj się, poszukiwaczu.
Tutaj mamy jeszcze panel sterowania, możemy zatrzymać odtwarzanie.
Zbliżamy się do wyspy, na której zaginęła poprzednia wyprawa.
Czytane są zarówno teksty mm, powitalne, czyli ze szczegółami zadania, a także teksty postępu i zakończenia zadania, kiedy oddajemy go do N P C. Kliknę jeszcze raz na N P C, powinien być odtworzony tekst postępu.
Nie wstydź się. Podejdź do manekinów, wybierz jeden i użyj swego głównego ataku.
No ok. Czyli zbijmy ten manekin. Ok, możemy oddać zadanie.
Dobrze. Wygląda na to, że trenowałeś trochę podczas naszej podróży. Martwi mnie ta nagła zmiana pogody. Udam się w stronę steru, żeby się lepiej przyjrzeć. A ty porozmawiaj z szeregowym Cole. Niech cię przetestuje. Raport Cole'a określi, do czego się nam przydasz podczas misji na wyspę.
Dobrze, proszę zauważyć, że głos lektora jest dokładnie dopasowany do N P C, do jego właśnie typu głosu. Zapytajmy następnego.
Mam nadzieję, że ten deszcz to niezły omen. Chciałem, żeby to była zwykła misja ratunkowa. Zmierzysz się ze mną. Musimy się upewnić, że nie uciekniesz, gdy tylko się czegoś przestraszysz. Pokaż, co potrafisz.
Super, pokażę jeszcze, jak ustawia się parametry w dodatku. Przejdę tylko na bardziej spokojne miejsce. Opcje, addons i tutaj mamy nasz dodatek. To jest ta opcja właśnie do automatycznie uruchamia czytanie, gdy tylko otwieramy ramkę zadania. Można też zaznaczyć, żeby tekst był przeczytany tylko raz, drugi raz wejdziemy, nie będzie czytany. Pokaż panel sterowania, to jest ten taki malutki kwadracik, który możemy sterować zatrzymanie czy wznowienie odtwarzania. Pokaż ramkę gadającej głowy N P C. To jest właśnie ta rameczka N P C, która mówi do nas. Można to wyłączyć, jeżeli komuś przeszkadza. Tutaj jeszcze mamy blok sterujący, jak ma być odtwarzany głos lektora.
To jest bardzo popularne ustawienie. Wyłącza ustawienia dialogowe. Jak podchodzimy do N P C i pytamy się o coś, to zawsze on przywita nas, a po, po zakończeniu pożegna nas. Po angielsku oczywiście, tak? Możemy wyłączyć to, żeby w ogóle nas nie witał. Możemy wyciszyć jego powitanie i dopiero potem odtworzony będzie głos lektora. A możemy też opóźnić odtwarzanie o około dwie i pół sekundy, tyle mniej więcej trwa przywitanie i po nim lektor zacznie czytać nasze zadanie. Dobrze, przejdźmy zatem do strony internetowej dodatku. Już się przełączam. Adres strony internetowej dodatku powinien się właśnie w tej chwili umie- umieścić, pokazać na, na filmie. Jest też do przeczytania w opisie do tego filmu. Strona internetowa uruchamia się domyślnie w języku angielskim, ale możemy wybrać inny język. Jak ktoś zna arabski, możemy przełączyć się na arabski. Ja jednak preferuję język polski. Jest tu opisane, co robi dodatek, do czego służy. Są zrzuty ekranu, opis pakietu głosowego, jak zacząć, czyli skąd pobrać dodatek oraz możliwość dołączenia do naszej społeczności. Dodatek posiada własny forum, już uruchamiam go, w którym można się podzielić wrażeniami z gry, zgłosić jakieś problemy albo propozycje rozbudowy dodatku. Sercem dodatku są pliki audio, bo dodatek no, nie czyta tekstu, tylko odtwarza pliki audio, przygotowane wcześniej pliki. Przygotowanie tych plików no, to spore wyzwanie dla naszego zespołu. I klonowanie głosu, podłożenie dokładnie pod właściwego N P C, no to jest trochę pracy, no i troszkę to kosztuje. Dlatego, aby korzystać z pakietu głosowego dodatku, należy wykupić licencję na pakiet głosowy. Jest to niewielka opłata przez użytkownika, w zależności za jaki okres będzie chciał wykupić. Miesięczna, trzymiesięczna, półroczna, roczna.
i pozwoli nam to do dalszego rozwoju dodatku. Po polsku będzie w ten sposób to. Aby zakupić licencję, należy przejść do panelu użytkownika. Logujemy się, ewentualnie rejestrujemy i mamy gotowy panel użytkownika. Tutaj mamy sekcję do aktywacji licencji głosowej. Można wybrać walutę. Przy polskiej można też płacić blikiem. Potwierdzam i płacę. Jeżeli licencja jest aktywna, dodatek będzie oczywiście działał z tym pakietem głosowym, który można sobie pobrać z naszej strony. Do pobrania wystarczy wybrać, jaki język ma być pobrany, jaka strefa i czy tylko ma być pakiet głosowy pobrany, czy może razem z pełnym dodatkiem. Wybieramy, generujemy plik i mamy plik gotowy do zainstalowania w naszej grze. To byłoby na tyle na temat nowego dodatku lektora głosowego do gry World of Warcraft. Jakby były jakieś pytania, można je zadać w komentarzach do tego filmu albo na naszym forum dodatku. Cześć.